Daszbur. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Marcin Kurzyk, sklep taniepolowanie.pl. Dzisiaj jesteśmy w siedzibie naszego sklepu w Krzepicach na ulicy Skłodowskiej 17 i chciałbym Wam ponownie, co prawda, zaprezentować produkty marki RIX, ale tym razem pełną ofertę. Tak jak wspomniałem w jednym z poprzednich odcinków, mieliśmy już dostawę produktów. Teraz mamy wszystkie produkty z każdej linii produktowej i chciałbym je zaprezentować po kolei. Jeszcze raz, nie tak dokładnie, ale przede wszystkim wszystkie modele pokazać. Pierwszym produktem i pierwszą serią jest seria Pocket, czyli malutkie, tanie termowizory do obserwacji. Mamy tutaj dwa modele, model K2 i K3. Różnią się one, jeżeli chodzi o parametry, wielkością obiektywu, który jest ukryty pod taką tutaj przysłonką z przodu, więc możemy sobie zabezpieczyć szybko obiektyw. K2 ma obiektyw 9 mm i rozdzielczość 256, cena detaliczna 2000 zł, także tani termowizor wystarczający do takich podstawowych potrzeb. K3 ma obiektyw 15 mm i rozdzielczość 384, cena detaliczna 3,5 tysiąca złotych, w związku z tym też przystępny cenowo, oferuje dużo lepszą jakość obrazu niż model K2, no z tym, że cena już jest wyższa, ale zalety tego urządzenia przede wszystkim jakość, cena i kompaktowość. Pocket możemy spokojnie schować sobie do kieszeni w koszuli, możemy trzymać go praktycznie na smyczy, nawet nie potrzebujemy jakiegoś specjalnego paska. Wszystkie funkcje takie jak port USB, wbudowana pamięć Wi-Fi, możliwość aktualizacji przez aplikację są w tych urządzeniach dostępne. Przejdźmy teraz dalej do kolejnej serii. Tutaj prezentujemy serię Titan. Titany są to termowizory do obserwacji. Są to wyższe modele ze względu na funkcjonalność, jakość, no i też co się z tym wiąże cenę. Mamy model T3, jest to niższy model z obiektywem 25 mm i rozdzielczością 384. Cechy tego urządzenia przede wszystkim to wbudowany dalmierz laserowy, regulacja ostrości obrazu pokrętłem, co jest bardzo komfortowe, bo możemy sobie urządzenie trzymać jedną ręką, obserwować, a drugą ręką możemy na przykład trzymać broń na pastorale ustawioną w kierunku strzału i nie musimy używać drugiej ręki do regulacji ostrości obrazu obiektywem. Także to są główne zalety tego urządzenia. Ponadto obsługa. Tutaj mamy ogromne przyciski, które są wyczuwalne. Bardzo prosta obsługa, intuicyjna, wbudowana pamięć, Wi-Fi, wrażliwy przetwornik, duży ekran, 1900 rozdzielczość wyświetlacza, także ten ekran jest bardzo duży. To też powoduje, że jakość obrazu wyświetlanego na nim jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o wyższy model, jest tutaj Titan T6.
Model ten wyposażony jest w przetwornik 640 i obiektyw 35 mm. Dzięki temu dostajemy bardzo dobrą jakość obrazu, bardzo duże pole widzenia. A poza tym to, co w modelu z niższą rozdzielczością, co najważniejsze, wysoka rozdzielczość i wielkość wyświetlacza oraz regulacja jednym palcem ostrości obrazu. Bardzo wygodne rozwiązanie. Przede wszystkim jakie są zalety tych produktów? Stosunek jakości do ceny. Mamy bardzo dobrą jakość obrazu przy zachowaniu atrakcyjnej ceny z wbudowanym dalmierzem laserowym. Model T3 6000 zł, model T6 na wysokiej rozdzielczości z obiektywem 35 8000 zł. Jest to cena z dalmierzem, z pełną funkcjonalnością. Co ważne, oczywiście będę o tym jeszcze dzisiaj wspominał, wszystkie produkty marki RIX na rozdzielczości wyższej niż 256 posiadają 5-letnią gwarancję i serwis w Polsce. Teraz chciałbym przejść do celowników termowizyjnych. Celowniki termowizyjne w kształcie kompaktowym, jest to seria Storm. Seria Storm cechuje się tym, że posiada trzy modele. Pierwszy model jako ekonomiczny jest to model S2 z obiektywem 25 i rozdzielczością 256. Model kosztuje 3249 zł, także tutaj już największa zaleta tego produktu to oprócz tego, że jest mały, kompaktowy, lekki, zgrabny i z szybkim montażem w zestawie w cenie 3250 zł, no to w zasadzie wszystkie cechy tutaj powodują to, że to urządzenie jest bardzo atrakcyjne. Zasilanie 18650, podobnie jak we wszystkich pozostałych modelach, szybka wymiana akumulatora. Tak jak wspomniałem, montaż szybki w zestawie. I ten montaż występuje w dwóch wariantach. Pierwszy wariant to jest właśnie montaż taki na sztucery, cofnięty, szybki, powtarzalny. A drugi montaż specjalnie przygotowany pod AR, dlatego że RIX jest marką amerykańską, no i głównie tam są używane te produkty na broni typu AR, dlatego też jest mały, szybki montaż na AR-y. Co ciekawe, montaż sprawdza się również na szynach Picatinny, jeżeli starczy dystans do oka w naszym sztucerze, to jest wystarczający. Jest małe urządzenie, jeden klips, nie trzeba stosować takiego dużego montażu i przedłużanego. Jeżeli szyna pozwala na prawidłowe zamontowanie, możemy zamontować sobie na jednym klipsie i takie rozwiązanie się zupełnie sprawdza. W cenie 3250 zł dostajemy celownik termowizyjny z obiektywem 25, rozdzielczością 256, z Wi-Fi aplikacją, portem USB, zasilanie 18650. Co ciekawe, jako chyba w tej chwili jedyne urządzenie na rynku, przez aplikację W telefonie możemy sobie w pełni spersonalizować przyciski w tym urządzeniu. To znaczy wchodzimy w aplikację i wybieramy, który przycisk ma być od powiększenia, który ma być od pipu, który ma zmieniać nam tryby kolorystyczne. Dzięki temu zarówno leworęczni, praworęczni, jak i ci, którzy wolą mieć spersonalizowaną obsługę, będą mogli taki produkt użytkować i się z niego cieszyć. Bardzo małe urządzenie, bardzo lekkie, bardzo zgrabne. Przede wszystkim montowane w części tylnej broni, w związku z tym przy strzałach z wolnej ręki praktycznie nie mamy tutaj żadnego ciężaru na tej drugiej ręce, na lufie, w tej części broni, która powoduje nam po prostu przeciwwagę. Także to jest wielka zaleta tego urządzenia. Oprócz łowiectwa, wszelkiego rodzaju strzelectwo. Myślę, że też dla celów sportowych jest to fajne urządzenie i przystępne cenowo. To był model S2. Mamy jeszcze modele S3 i S6. Czym one się różnią? W zasadzie z wyglądu to się niczym nie różnią, bo wyglądają dokładnie tak samo. Tak samo małe urządzenia, tak samo zgrabne. Różnią się tylko obiektywami i przetwornikami. Obiektywy w obu dwóch są 35, czyli 35 mm. Jeżeli chodzi o przetworniki, no to w modelu S3 mamy 384, a w modelu S6 mamy 640. Stąd też tworzona jest cała linia produktowa i nazwy. Jeżeli mamy gdzieś w nazwie szóstkę, to znaczy, że jest 640, jeżeli trójka to 384, jeżeli dwójka to 256, więc jest to dość proste i dość intuicyjne. Każdy produkt możemy sobie wybrać właśnie z montażem do sztucera czy z montażem do AR-a. Ceny również atrakcyjne, tutaj z tego co pamiętam około 7600 zł na 384 i niecałe 10 000 zł z dalmierzem laserowym na rozdzielczości 640. Są to wszystkie ceny podawane z szybkimi montażami, powtarzalnymi montażami. Każde z urządzeń powyżej serii, powyżej modelu S2, czyli tego na niskiej rozdzielczości, posiada mikroskopijny dalmierz laserowy. Tutaj mamy dalmierz laserowy, jest naprawdę bardzo mały. Oczywiście jest też kalkulator balistyczny. W związku z tym możemy sobie podać do kalkulatora parametry balistyki i automatycznie dokona się korekta punktu trafienia na siatce celowniczej. Urządzenie też posiada tutaj ukryty port USB, więc mam możliwość zarówno komunikacji, jak i ładowania urządzenia. Pokażę jeszcze tylko, jak w prosty sposób możemy sobie wymienić akumulator. Wystarczy przesunąć tutaj bardzo prosty, szybki sposób na wymianę akumulatora. Dzięki temu, mając kilka akumulatorów, praktycznie możemy pracować ciągle na urządzeniu.
Ok, zaprezentowaliśmy termowizory obserwacyjne, seria Pocket, termowizory obserwacyjne wyższa seria Titan, celowniki kompaktowe seria Storm. Pozostała nam ostatnia seria produktów, produkty w zasadzie najwyższej jakości, najbardziej przeznaczone, jeżeli chodzi o celowniki na nasz rynek myśliwski. Jest to seria LEAP i w tej serii po kolei mamy cztery modele tak naprawdę. Mamy model LEAP L3, czyli tak jak już wcześniej wspomniałem, 384 rozdzielczość, sama nazwa nam tutaj wskazuje, z obiektywem 35 przy ogniskowej f0,9, czyli ten obiektyw tak naprawdę nie ma 35 średnicy, tylko ma jakieś 38-39 w przybliżeniu milimetrów. W związku z tym większy obiektyw, lepsza jakość obrazu. Zalety tej serii. Po pierwsze, no, jest w kształcie lunety dziennej, także już montowane na obejmy, wygląda to lepiej, wygląda to bardziej myśliwsko. Co jeszcze ciekawego tutaj mamy? Mamy trzy funkcjonalne pokrętła. Każde z wieżyczki to jest dodatkowe pokrętło, które posiada swoje funkcje. Dwa ogromne przyciski, włącznik, dalmierz laserowy, nagrywanie filmów. Mamy funkcję nagrywania autoodrzutem, także w zasadzie nie musimy tego nagrywania w ogóle uruchamiać. Co dalej? Przede wszystkim najważniejszą zaletą tego urządzenia jest zoom optyczny okularu. Mamy tutaj pokrętło, możemy sobie używać wspomagania, który jest zastosowany i dzięki temu regulować zoom optyczny okularu jednym palcem, a możemy sobie schować to pokrętełko i używać normalnie go kręcąc ręką, tak jak w klasycznej lunecie. Dzięki temu powiększamy sobie ekran, który jest wewnątrz, nie tracąc jakości obrazu. Po uzyskaniu maksymalnego zoomu, jeżeli powiększenie jest niewystarczające do oddania precyzyjnego strzału na danym dystansie, mamy możliwość uruchomienia zoomu cyfrowego. Co ciekawe, urządzenie również w aplikacji posiada tryb obsługi leworęcznej i praworęcznej. Co ten tryb nam daje? Dla obsługi leworęcznej zoomowanie jest na prawej wieżyczce, dla leworęcznej na lewej wieżyczce. Także tutaj komfortowe użytkowanie urządzenia dla zarówno lewo- i praworęcznych. Chciałbym również pokazać, że mamy tutaj w zestawie szybki montaż. Jest on zupełnie powtarzalny z elementami stalowymi, także ten montaż jest wzmacniany, jest dobrej jakości. I również możemy ten montaż stosować zarówno na sztucerach, dlatego że po zamontowaniu w ten sposób mamy możliwość cofnięcia sobie tego urządzenia do oka, a jeżeli zamontujemy go odwrotnie, możemy montować go na przykład na broni typu AR. Więc wystarczy go obrócić o 180 stopni. Najniższy model, model bez dalmierza, cena 8000 zł detaliczna tego urządzenia. Także myślę, że biorąc pod uwagę urządzenia konkurencyjne, biorąc pod uwagę to, że mamy szybki montaż w zestawie, jest to bardzo atrakcyjne urządzenie, dlatego że ma jeszcze zoom optyczny, ma bardzo wrażliwy przetwornik, więc wszystkie cechy urządzenia wskazują na to, że jest to urządzenie bardzo dobre. Kolejnym modelem mamy LIP wersję L3R. L3R to tak naprawdę jest wbudowany dalmierz laserowy. Jak zostało to rozwiązane? Ja tutaj troszeczkę zbliżę. Zostało to rozwiązane w ten sposób, żeby ten dalmierz był maksymalnie wbudowany w obiektyw, ale minimalnie zajmował powierzchnię obiektywu. Brzmi trochę niezrozumiale, ale działa to tak, że im większą powierzchnię obiektywu zajmuje dalmierz, tym gorsza jakość obrazu, bo obiektyw jest od tego, żeby ten obraz był dobry. Jeżeli zabierzemy powierzchnię tego obiektywu, jest to kosztem jakości obrazu. Dlatego producent zniwelował tutaj do absolutnego minimum wbudowanie tego dalmierza, tak żeby wyglądał estetycznie, ale żeby ta powierzchnia obiektywu nie była też redukowana. Cena tego urządzenia 9000, także jest tylko 1000 zł różnicy między wersją bez dalmierza i dalmierzem. Wszystkie pozostałe funkcje urządzenia są dokładnie takie same. Widzimy, że mamy tutaj pokrywkę zaprojektowaną, która również chroni nam dalmierz laserowy. Pokrywka jest cichutka. Nie wspomniałem o tym jeszcze wcześniej, ale mamy tutaj taki też wspornik do regulacji ostrości obrazu. Dzięki temu również możemy sobie jednym palcem, zarówno leworęczni, jak i praworęczni mogą sobie ostrzyć obraz. Ktoś powie, że może będzie niewygodne to pokrętło, na przykład, bo będzie pozycja niekomfortowa dla leworęcznych czy praworęcznych. Jest to bardzo proste, wystarczy sobie popuścić, możemy sobie przesunąć w zupełnie inne miejsce to pokrętło. Dzięki temu nie będzie żadnego problemu dla leworęcznych i praworęcznych. A dla osób, które w ogóle na przykład nie chciałyby tego pokrętła, można je w prosty sposób zdemontować, odkręcając jedną śrubkę i używając urządzenia w sposób klasyczny, regulując ostrość obrazu w sposób klasyczny. Tyle, jeżeli chodzi o ten model. Idziemy dalej. Kolejnym modelem model L6, czyli wiemy, że to jest 640, z tym, że z obiektywem 50. Dla porównania mamy tutaj L3 z obiektywem 35. Od razu widzimy, że ten obiektyw jest większy, a większy obiektyw, jak to zawsze większe rzeczy, lepsze rzeczy, ma lepszą jakość obrazu. Rozdzielczość 640, pozostałe funkcje bez zmian. Tutaj może warto dodać, bo nie wspomniałem o tym wcześniej, bardzo prosta, szybka wymiana akumulatora 18650. Jednym palcem otwieramy sobie, wkładamy akumulator, jednym palcem zamykamy, także wymiana akumulatora jest już do granic możliwości prosta. Ja tak naprawdę Mając tylko jeden wolny palec, jestem w stanie tutaj otworzyć tą klapkę. Gdybym miał całą rękę wolną, no to wsunięcie akumulatora i zamknięcie jest bardzo proste. Samo uruchomienie po wymianie akumulatora jest również bardzo proste, bo tym samym palcem sięgam sobie do włącznika, wystarczy 3 sekundy nacisnąć włącznik. Cała wymiana to może być 5 sekund, także myślę, że bardzo dobre, komfortowe rozwiązanie. Dwa akumulatory są w zestawie, akumulatory 18650, znane też dobrze z używania w różnych produktach, latarkach, termowizorach. Tanie ogniwo, proste w obsłudze, wytrzymałe, więc wszystkie te cechy tutaj są na plus. Cena urządzenia jest to 12 tysięcy. Za 12 tysięcy mamy celownik z zoomem optycznym okularu, z rozdzielczością 640, z obiektywem 50, przy czym warto powiedzieć, że jest to 50 z f0,9, w związku z tym obiektyw ma tak około 55-56 mm, czyli więcej niż 50, a więcej niż 50 to jest lepiej niż 50. No i doszliśmy do końca. Ostatnim produktem, który chciałbym zaprezentować, jest model L6R, czyli topowy produkt. Jest to 640 z obiektywem 50 przy f0,9, czyli tak naprawdę 55-56 mm rzeczywistej średnicy, zbudowanym w obiektyw dalmierzem z tą samą ideologią, że im mniej dalmierz zabierze nam obiektywu, tym lepsza jakość obrazu. Także tutaj jest to naprawdę bardzo ważne przy tak wysokiej rozdzielczości, przy tak dużym obiektywie, żeby ten dalmierz wyglądał dobrze, był wbudowany, ale też żeby zabierał nam jak najmniejszą powierzchnię tego obiektywu i nie obniżał jakości obrazu. Dekielek również zasłania nam cały dalmierz, także dalmierz jest chroniony. Co ciekawe i najtrudniejsze do tego, żeby to opowiedzieć czy pokazać, bo często jest tak, że nagrywamy filmy i puszczamy filmy z urządzeń. Niestety nie możemy nagrać tego, co widać tutaj, dlatego że cała magia tego urządzenia odbywa się w okularze. Mamy tutaj zespół soczewek i powiększamy sobie po prostu ekran. W związku z tym na filmie widzimy tylko podstawową wielkość obrazu. Często jest tak, że na takim średnim dystansie użytkownicy w ogóle nie używają zoomu cyfrowego, w związku z tym widzimy filmiki, widzimy strzały i tak naprawdę niektórzy mówią, że przecież można by to powiększyć, że tam było powiększenie razy 1, razy 2, a tutaj mamy czterokrotny zoom cyfrowy jeszcze. Ale użytkownicy używają tylko zoomu optycznego, głównie, może nie tylko, zoomu optycznego, który nam powiększa to tutaj optycznie i wyświetla nam większy obraz przed okiem. Także do strzału dla użytkownika czy do obserwacji jest wystarczające, a na filmie tego po prostu nie widzimy. Mało tego, na filmie tego nawet pokazać nie da się. W związku z tym no, te urządzenia najlepiej przetestować samemu, porównać samemu do produktów konkurencyjnych i dokonać odpowiedniego wyboru. Co jest najciekawsze?
Najciekawsza jest cena, 13 tysięcy złotych. Jest to cena o wiele niższa niż produkty konkurencyjne przy zachowaniu jakości obrazu, wielkości obiektywu, rozdzielczości z szybkim montażem w zestawie, który jest powtarzalny. To jest naprawdę bardzo ważne, że w tej cenie mamy szybki montaż powtarzalny. No i tak jak wspomniałem wcześniej, wszystkie urządzenia powyżej 2,56 rozdzielczości posiadają 5-letnią gwarancję w Polsce. Jest to najdłuższy okres gwarancyjny, jaki w Polsce aktualnie któryś z producentów zaoferował na termowizory. I mamy 5-letnią gwarancję, serwis w Polsce i amerykańską markę RIX. Tyle, jeżeli chodzi o nowości dzisiaj w naszym sklepie. Serdecznie zapraszam na nasze kolejne odcinki w cyklu Spotkałem Myśliwych Dashbur.
Witam, Dashbur. Dzisiaj będziemy montować nową lunetę termowizyjną marki RIX, model LIP L6R na Tadeusza Sztuczezę. Pokażemy Wam od podstaw, jak regulujemy montaż, skręcamy obejmy i montujemy tą optykę, a kolejnie będziemy się przenosić na strzelnicę do Sulmierzyc, gdzie będziemy ustawiać broń. Bardzo ważne jest wyregulowanie łopatek. Najnowsze montaże już są ze śrubami samokontrującymi, także regulujemy sobie siłę docisku klamerek. Tak jak wspomniałem, najnowsze montaże są już ze śrubami samokontrującymi, czyli nie ma jak w starszych montażach tutaj kontr od góry. Montaż mamy już wyregulowany. Broń jest wypoziomowana. Mamy dwie poziomice, z przodu na lufie też. Teraz skręcamy obejmy do lunety z tak dużym szkłem. Potrzebne są obejmy dziesiątki lub dwunastki. Montaż mamy szybki łuszczka z obejmami na szynę Picatinny. Jest to rozmiar standard, bo tutaj u Ciebie mamy dwudzielną szynę Picatinny, czyli musi być dłuższy montaż, żeby łapał obydwie kostki. Obejmy mamy już skręcone. Osadzamy tutaj lunetę. Dystans do oka mieliśmy zaznaczony po wcześniejszej lunecie, także w ten sposób będzie odpowiednia. Możemy zobaczyć sobie wysokość montażu, że jest 2-mm prześwit. Jak najniżej się dało na montażu łuszczka jest osadzona. Skręcamy obejmy, dokręcamy wszystkie śruby, sprawdzamy, jedziemy na strzelnicę.
Jesteśmy teraz już na strzelnicy w Sulmierzycach. Przyjechaliśmy dzisiaj nie z Marcinem, jak poprzednio, z poprzednich naszych bytności, ale z Patrykiem. Korekta musi być. Patryk teraz skoryguje ustawienie.
No bo to strzelałem teraz z normy. Z normy jest tyle wyżej.
Generalnie teraz używam amunicji normy.
Ostatni strzał mamy tutaj na 100 metrów.
Poprzedni pokaż. Poprzedni.
Poprzedni był tutaj na 100 metrów.
Na 100. Czyli w linii jest idealnie, tylko musiałeś skorygować.
Z normy. Tak, tylko skorygowaliśmy, podnieśliśmy punkt trafienia tutaj na przestrzelinę tą górną i ostatni strzał mamy tutaj. Rixa mamy już ustawionego, na 100 metrów jest ustawiony w punkt. Tadeusz też kontrolnie strzelał, zrobiliśmy pod niego delikatną poprawkę. Około 15 cm wyżej był pierwszy strzał na 100 metrów tutaj. Później zrobiliśmy korektę z punktu celowania na punkt trafienia. Mój strzał był tutaj. Następny strzał oddawał Tadeusz. Jego strzał był tutaj. I zrobiliśmy korektę 3 cm w dół z punktu celowania i później ostatni strzał Tadeusza jest tutaj. Także broń na 100 metrów jest ustawiona pod amunicję normy, tak? Bo na Czechu był strasznie, to inaczej strzelał.